Haul zakupowy dla marki SKIMS. SKIMS to marka Kim Kardashian. Zamówienie złożone w sklepie Breuninger. Wszystkie rzeczy, które mierzę, mam w rozmiarze M. Zwyczajowo noszę X S S. SKIMS słynie z inkluzywności rozmiarowej i kolorystycznej. Posiadają rozmiarówkę od X X S do pięciokrotnej X L. Do tego szeroka gama odcieni nude, uwzględniająca różne odcienie skóry. Założenie jest proste. Ubrania i bielizna mają być komfortowe, opływać sylwetkę i nie odznaczać się pod innymi ubraniami. I słuchajcie, to im się naprawdę udało. Dla mnie hitem są body. Nic nie uciska, nic się nie wpija, a body idealnie opływa sylwetkę. Tutaj u mnie widzicie wersję na długi rękaw w kolorze brązowym i wersję na krótki rękaw w kolorze czarnym. Właściwości obu tych modeli są takie same, pięknie opływają sylwetkę. Tutaj jeszcze jeden basicowy model, niestety zamówiony przez pomyłkę, nie zauważyłam, że ta koszulka ma takie falowanie u góry i u dołu. Ja bardzo nie lubię tego efektu, czuję się w nim jak pastereczka. No nic nie można mu zarzucić, ale ja nie czuję tutaj efektu wow. Tutaj spodenki z kategorii odzież sportowa, bardzo klasyczne. Myślę, że akurat w nich nie ma nic specjalnie unikalnego. Ja wzięłam je, ponieważ potrzebowałam stworzyć sobie komplet z bluzą marki Vasala, polskiej marki, którą akurat mam w mojej szafie. No i tutaj jeszcze dwa klasyki, jasna szarość na długi i na krótki rękaw. Długi rękaw jest naprawdę długi. Natomiast moim hitem i tak pozostaje body. Ok, jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam, a ja dziękuję za uwagę.